Znajdujemy się w stacji doświadczalnej w Kochcicach, gdzie przeprowadzaliśmy doświadczenia fungicydowe. Testowaliśmy różne rozwiązania na tak zwany pierwszy zabieg fungicydowy, czyli T jeden. Przede mną znajduje się poletko kontrolne. Spójrzmy, jakie choroby znajdują się na tym poletku. Widoczny mączniak prawdziwy zbóż, widać go na źdźbłach, również na liściach, także ta infekcja jest naprawdę duża. Spójrzmy również na podstawę źdźbła. Tu już widzimy pierwsze objawy chorób. Tak jak mówiłam, to jest odmiana Arkadia, także ona jest podatna, na niej jest sporo chorób. Tu widzimy, pojawiają się pierwsze objawy łamliwości. Doskonałym rozwiązaniem w pierwszym zabiegu fungicydowym jest mieszanina produktu Zamir z fenpropidyną. Zamir zawiera tebukonazol i prochloraz, także chroni dolne liście przed mączniakiem, innymi chorobami, ale również prochloraz chroni przed łamliwością podstawy źdźbła, a fenpropidyna to jest typowo mączniakowa substancja, także na tym poletku nie powinniśmy mieć problemu ani z łamliwością, ani z mączniakiem. Sprawdźmy, czy tak jest. Widzimy, że liście są czyste, nie mamy na nich mączniaka. W porównaniu do kontroli to różnica jest naprawdę bardzo duża. Te liście są, są zdrowe, dolne liście. Jak spojrzymy na podstawę źdźbła, również różnica jest bardzo, bardzo widoczna. Także zdrowa podstawa, bez wyraźnych objawów chorób podstawy źdźbła, bez łamliwości, bez fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła. Także tutaj prochloraz zadziałał, a tak jak mówię, tebukonazol czy fenpropidyna ochroniły liście i źdźbła przed mączniakiem prawdziwym. Na naszych poletkach testujemy oczywiście fungicydy Nufarm, ale porównujemy je do standardów rynkowych. Przede mną jedno z takich poletek, na którym zastosowaliśmy jeden z wiodących standardów rynkowych, który jest często stosowany w pierwszym zabiegu do ochrony dolnych liści pszenicy. I zajrzyjmy, jak ten produkt poradził sobie z łamliwością podstawy źdźbła, czy też z mączniakiem prawdziwym. Presja mączniaka prawdziwego jest na pewno mniejsza niż na kontroli. Są liście zdrowe, ale widać również na niektórych liściach jeszcze tego, tego mączniaka. Na źdźbłach może nie jest go tak dużo, aczkolwiek gdzieniegdzie jest widoczny. I sprawdźmy, jak wygląda podstawa źdźbła. Na pewno lepiej niż na kontroli, aczkolwiek widzimy już objawy chorób, ale zdecydowanie jest lepiej niż na kontroli. To jest jeden z wiodących produktów na rynku.